Zgodnie z legendą jest tutaj pochowana Żydówka Sydonia, która w ręku trzyma chiton Jezusa Chrystusa, czyli szatę, którą zdjęto po ukrzyżowaniu. Również znajdziemy tutaj grób Męki Pańskiej, praktycznie w skali 1 do 1, odtworzony tak jak w Jerozolimie. I to, co jest dla mnie osobiście najciekawsze, chyba jedyne na świecie, namalowane w świątyni freski, które przedstawiają bestie apokaliptyczne i znaki zodiaku. Również jest tutaj relikwia Andrzeja Apostoła, a także chrzcielnica VI wieku, w której chrzczono wielu gruzińskich władców, ponieważ w Gruzji przez 1000 lat władała jedna dynastia, dynastia Bagrationi, której największe osiągnięcia przypadają od XI do XIII wieku, czasy, kiedy rządził król Dawid Budowniczy, końcówka tego złotego wieku Gruzji, rządy królowej Tamar. Za ich czasów Gruzja była faktycznie jednym z największych imperiów w regionie. Niestety, jak to zwykle bywa w historii, pojawiły się większe imperia, które prawie zniszczyły ten kraj całkowicie.